Witajcie. E, dzisiaj, jak widzicie, z tyłu Horsch Express, czyli siejemy w końcu jęczmień jary. E, wczoraj siałem odmianę Feedway, e, tam mniej więcej sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Dzisiaj z kolei Melius w dawce, w dawce, no jakby w ilości stu dwudziestu pięciu kilogramów ziaren na hektar. To mniej więcej gdzieś tam powinno wyjść na trzysta dwadzieścia ziaren na metrze. Tutaj mamy do obsiania osiem i pół hektara. Jeżeli yy, ziarna wyjdzie dosyć dużo w siewniku, no to tam nawet na dziewięć możemy wysiać, bo jest to kawałek dosyć spory. A te osiem i pół to po prostu jest minimalna ilość hektarów do y, dopłat, tak, bo to jest nie nasza ziemia, a osoby, które nam wydzierżawiają, więc y, tutaj musimy się dostosować do tego. Kawałek ogólnie ma dwadzieścia jeden około hektarów i dlatego właśnie um, go dzielimy, bo tutaj dosyć taka fajna ziemia, ten jęczmień posiejemy, zobaczymy, co to wyjdzie. Ale dzisiaj, no może już niektórzy zauważyli, yy, bo tam może po niektórych rzeczach można tutaj zobaczyć, yy, siejemy dziewięćsetką. Dlaczego? No bo tak jak we wcześniejszym vlogu mówiłem, hmm, jest problem z tą osiemsetką, tak? Yy, o niej to jeszcze opowiem. siedemsetka jest przy rozsiewaczu. Yy, w momencie, gdy zaczepiałem yy, z siewnikiem dziewięćsetkę, to był z opryskiwaczem, więc był zajęty. A dziewięćsetka wolna, także sobie ją tutaj podczepiłem. Pod ostatnim vlogiem, gdzie tam był tak krótki w sumie urywek z tego siewu grochu, tam nawet ze środka chyba nie pokazywałem, jak siałem, to kilka osób pisało, że bez sensu taki duży ciągnik do takiego siewnika. No ale wiecie, jak jest akurat ten wolny, to czemu mam koniecznie odczepiać siedemsetkę? E, tym bardziej, że były tam argumenty przemawiające za brakiem ekonomiczności. Przed chwilą sobie dopiero odpaliłem zadanie, jakby liczenie tego spalania, tak?
E, bo na początku obsiewałem ścieżki, jak widać, e, więc skupiałem się na tym, a teraz włączyłem sobie dopiero te liczenie. No i póki co e, średnie spalanie sześć litrów na hektar. sześć litrów, sześć litrów na hektar, sześć i pół prawie. Także siedem, osiemset paliła mniej, bo osiemset e, paliła tam około pięciu litrów, e, a wydaje mi się, że pięć litrów e, przy takim ciągniku i przy takim siewniku, no, który dodatkowo służy jako trzymetrowa talerzówka, tak? To nie jest sam siew ziarna i to też nie tak płytko robi tą talerzówką, bo tutaj sporo resztek i żeby to, jak wydaje mi się, jak najlepiej przygotować, to też troszkę głębiej. Oczywiście nie na jakieś dwanaście, trzynaście, czternaście centymetrów, ale tam y, myślę, że no nie wiem, musiałbym teraz spojrzeć na te talerze, ile one gdzieś tam wchodzą, ale myślę, że osiem dziesięć centymetrów jakoś robi. Więc myślę, że te spalanie nawet w przypadku dziewięćsetki, gdzie, tak jak mówię, wychodzi na poziomie, wychodzi ono na poziomie sześciu i pół litra, no to już to nie jest wcale tak źle. Myślę, myślę, że siedemsetka, e, pracując z tym siewnikiem i też, też zaznaczmy, że pracujemy z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę, myślę, że siedemsetka po pierwsze przy piętnastu na godzinę i z pracą yy, w pracy w tym siewniku, nie wiem, czy by wyszła poniżej czterech litrów, wątpię w to bardzo. E, trzeba było sprawdzić, w tamtym roku nie pamiętam, ile ona paliła, gdy, gdy pracowała z Horschem. Ale jeżeli by spaliła pięć litrów, to prawie to samo co osiemsetka. No a nie, niestety, no, siedemsetka jest to już model ciągnika e, dwunastoletni, e, a nawet można mówić, że model jest starszy, no bo ten, te, te, ta nasza siedemsetka to jest e, model tej siedemsetki już dużo wcześniej był, parę lat, więc no komfort w tych ciągnikach, których, o których e, mówię, czyli osiemsetce, dziewięćsetce, no jest zdecydowanie wyższy. Też fakt, że są to większe ciągniki, to też y, komfort idzie za, w tym w, spa, w parze, tak?
Pamiętam, jak w zeszłym roku mówiliście, że wkurwiałoby was te piszczenie, nie? Podczas gdy maszyna jakby alarmuje, że nie sieje, bo jest po prostu siewnik podniesiony. Oczywiście to można wyłączyć, nie ma problemu, ale teraz oczywiście jak jedziemy, jak siejemy, ja y, nagrywam, no to nie, nie ma żadnej muzyki w tle i to jest mocno słyszalne, tak? Natomiast gdy gdzieś tam się y, nie nagrywam, w tle puszczam muzykę, czy to radio, czy to z YouTube'a coś, y, no to niestety, ale y, te komunikaty też już wtedy nie są takie mocno e, słyszalne i to też przez to nie są takie denerwujące, więc ja to sobie zostawiłem e, i nie jest źle. No oczywiście na nagraniu to będzie takie trochę denerwujące, ale nie ma co naprawdę narzekać. Oczywiście, jak widzicie, brakuje tutaj terminala Horscha, no bo po prostu wszystko sobie robimy na terminalu tutaj Fendta. Jeżeli chcemy, to na cały ekran. Jeżeli nie, to, to sobie na połówkę wrzucamy, a możemy nawet całkiem wyłączyć, jeżeli tak jak teraz mamy ścieżki już przy-, zablokowane, nic tutaj się nam nie, raczej nie będzie zmieniać. Więc yy, zobaczymy, no bo jeszcze wydaje mi się jedna ścieżka na pewno będzie, ale to ja zobaczę, ile hektarów mi wyjdzie z tego, co tutaj obsie-, obsieję. I wtedy będę myślał, czy jedna, jedna ścieżka pewnie będzie. Zobaczymy, może dwie nawet. Bo gdzieś tam na geoportalu, jak sprawdzałem, to do, do, do tego drzewa przed nami mamy hektarów sześć z małym haczykiem. Tutaj za drzewem wyszły mi w sumie dwie ścieżki. Dwie ścieżki po dwadzieścia siedem metrów, bo opryskiwacz prawdopodobnie będziemy skracać pod te ścieżki. Czyli na dwadzieścia siedem metrów. Łącznie to jest ponad pięćdziesiąt metrów, długość pola to jest tutaj w tym miejscu no na pewno ponad dwieście metrów, więc no jeszcze coś tam pewnie będzie trzeba dosiać, tak? Bo z pięćdziesięciu metrów na dwieście to co tam, to gdzieś yy, koło hektara. Ale, a nie, w sumie to ja mam tutaj trzy ścieżki, więc koło półtorej hektara wychodzi, więc wyjdzie z siedem, sześć, siedem, siedem hektara, jak nie lepiej, więc no może jedna ścieżka wystarczy, zobaczymy. Zobaczymy. Na razie nie ma co liczyć. Ja zasypany przyjechałem prawie do pełna.
osiemset bodajże kilo y, jęczmienia wrzuciłem, bo to wrzucałem wczoraj, a dzisiaj rano już wyjechałem. Za jakiś czas tato ma mi podrzucić y, resztę. Y, I później prawdopodobnie jeszcze wracamy. Um, jeszcze mamy do jęczmienia posiania około tam chyba trzech hektarów. Yy, ze względu na to, że tak jak mówiłem we wcześniejszym vlogu, tam się areał trochę powiększył. A więc yy, tylko najpierw musimy zrobić tam porządek, więc ten jęczmień będzie troszkę opóźniony, można powiedzieć, bo myślę, że nawet do tygodnia może się to przedłużyć, czyli gdzieś tam w okolicach dziesiątego kwietnia, yy, po dziesiątego kwietnia nawet będzie ten wysiew. Um, no i z racji tego, że tam trzeba trochę to ogarnąć, no to ja muszę dzisiaj, jak wrócę, przeczepiam dziewięćsetkę do Grubera, tego trzymetrowego i lecę trochę ogarnąć pod te zboże. A dlaczego Grubera trzymetrowego? No bo nie chce mi się tego większego bezorkowca czepiać i go brudzić, bo to będzie też trochę w mokrym terenie, a więc lepiej mieć ten zapas duży mocy. No i też później ten trzymetrowy agregat będzie dużo łatwiej wyczyścić, tak? Wyjdźmy sobie na zewnątrz. Nie siejemy, nie siejemy, ja wiem, spokojnie. Włączmy wszystko. Tutaj wczoraj rozsiany nawóz w ilości hmm, gdzieś około stu dziesięciu do stu dwudziestu kilogramów yy, wieloskładnik, dokładnie polifoska szóstka. Yy, już nie rosyjski, no bo też mi nie są one dostępne. Oczywiście jeszcze nam, nam trochę tego ruskiego yy, zostało nawozu, ale no pójdzie oczywiście w ziemię, go wyrzucimy, nie będziemy <laughs> nigdzie używać. Dlaczego tylko tyle? A dlatego, że też wiele tutaj składników mamy w ziemi, naprawdę, bo dwa, trzy lata, trzy lata już tutaj kukurydza w monokulturze była, dlatego wszystko tutaj praktycznie mamy w ziemi w, do, w dużych ilościach. Tak wygląda zestawik. Tutaj to wcześniej wrzucałem zdjęcie.
Że była lekka awaria w przypadku Horscha. No jeszcze mamy go tutaj dużo tego jęczmienia. Gdzieś tam czterysta chyba kilo ma dowieść yy, tato, bo tyle mu tam zostawiłem na pick-upie. Yy, wrzucałem te zdjęcie, że tam była awaria delikatna w Horschu. A dokładnie chodziło o wentylator. O wentylator. Widzicie, tutaj nawet jeszcze gdzieś tam przecieraliśmy to jak już po montażu, ale gdzieś tam, wiecie jak to olej zbiera później ten kurz. Po prostu uszczelniacz w środku się e, wywalił. E, nie to, że tam uszczelka była pęknięta czy coś, tylko po prostu wydaje mi się, że to mogło być coś źle zmontowane e, na fabryce. I tutaj w sumie Horsch może nie być e, w niczym winny, bo wentylator jest produkcji czeskiej, więc prawdopodobnie gdzieś tam e, w Czechach źle mm, na fabryce zostało to zmontowane. Zasypałem się już do pełna. Dorzuciliśmy czterysta pięćdziesiąt kilo. To będzie aż nadto na ten kawałek, ale tak jak mówię, jeszcze tam parę hektarów do posiania będzie. Wróćmy jednak do tematu silnika w Deutzu, silnika w osiem dwa osiem. Jakie dokładniej e, były objawy, jak to część z Was pytała? Jakiś czas wcześniej już, jakiś, tak, no, jakoś już wcześniej zauważyliśmy, że mm, delikatnie z odmy idzie delikatny dymek. Początkowo e, no jakoś tak wcześniej nie zwracaliśmy na to uwagi. Myśleliśmy, że no kurde, niby idzie jakiś tam dymeczek, ale to bardzo mały. No nie wiem, no zobaczymy. Gdzieś tam przy kolejnej wymianie oleju miał przyjechać serwis, to byśmy tam e, przy okazji sprawdzili, co to, co tam dokładnie się dzieje, czy, czy to jest jakaś usterka, czy nie. Ale bliżej wymiany oleju jakby się zdawało, że coraz bardziej ten dymek idzie, nie?
No ale już coraz bliżej do tej wymiany oleju, a tutaj wiecie, prace polowe trwają, no to no jeszcze chwilę tam y, poczekamy i, i przyjedzie serwis przecież, nie? Nie będziemy ich specjalnie wołać i za dwadzieścia godzin znowu, czy tam za, czy tam za, y, za pięćdziesiąt godzin znowu, nie? Bo gdzieś tam chyba brakowało pięćdziesiąt godzin. A zaznaczyć chcę, że my osobiście wymieniamy dodatkowo olej nie co pięćset, tak jak e, zaleca producent, ale my jeszcze między serwisami e, przez dealera dodatkowo wymieniamy olej w połowie mniej więcej tych godzin. Także z reguły staramy się co dwieście pięćdziesiąt wymieniać osobiście, a e, co pięćset jakby serwis. No ale ostatnio już końcówka tych prac wiosennych, przygotowań pod kukurydzę, czy to też początki siewów zbóż, wyskoczył mi błąd, że niski stan ciśnienia, czy zbyt niski stan ciśnienia oleju w silniku. No i tak kurde, na początku wiesz, no wyskoczył, wiecie, wyskoczył błąd, ale no tam nie ma wyjaśnienia tego błędu, więc to oczywiście to było akurat w drodze do domu, więc tak przyjechał, już to chyba zostały mi dwa kilometry, więc rzuciłem tam z obrotów i dotoczyłem się do tego domu. Oczywiście w książkę od razu serwisową, zobaczyć co to za błąd. Okazało się, że no może być to dosyć poważna awaria, albo po prostu wystarczyło wymienić olej, tak? Więc tam były, ten błąd można było interpretować różnie. No ale wiecie, jak się zajechało, no to ym, gdzieś tam nie gasiłem jeszcze tego ciągnika, na, na początku zgasiłem, ale później przy włączonym silniku e, chciałem sprawdzić stan oleju. No i jak odkręciłem korek, no to zobaczyłem, że normalnie z, z podkorka wlewu oleju, tam gdzie jest bagnet, normalnie uciekają spaliny, nie? Więc to już taki był znak, że będzie grubo. Że to nie olej jest tutaj winowajcą i że raczej będzie grubo. Bo przy zgaszonym silniku, gdy otwieraliśmy na przykład ten korek, no to tam nic nie było widać, żadnych, żadnego dymku nie było. O, olej no rzeczywiście już ciemny, bo yy, no bo zbliżał się termin też wymiany, ale nie było, nie było jakiś czuć spalinami, więc nie rzucało się to też w oczy. Ale jak się zrobiło, to otworzyło się na właśnie włączonym silniku, no to już było wiadome, że, że trzeba wzywać serwis.
E, serwis przyjechał, no wiecie, no silnik sam tak e, poglądowo pracuje, bardzo równo, nic tam się nie dzieje, nic nie słychać. E, dopiero po głębszym sprawdzeniu e, po, poprzez diagnostykę, e, przez serwis okazało się, że prawdopodobnie, oczywiście na sto procent to będziemy widzieć, jak już ten silnik zostanie e, rozkręcony, ale prawdopodobnie jest dziura w tłoku. No, także trzeba robić silnik. I tak jak wielu z Was mówi, że przy czterech tysiącach motogodzin silnik robić, no to dramat. Ale, znaczy ale, tu nie ma ale, bo to jest dramat. Tylko że no, to jest wszystko wina yy, jakiejś wady fabrycznej na pewno, ale też i tej pseudoekologii, która yy, cały czas zmusza yy, producentów yy, ciągników do zmniejszania tych yy, pojemności silników. I tak jak kiedyś John Deere miał nawet ogromne silniki, chyba największe ze wszystkich, tak teraz też on ma wcale, w podobnej mocy ma wcale nie większe silniki jak ta osiemsetka, bo chyba tam też niecałe siedem litrów. A wydaje mi się, że do takiego przydziału mocy dwieście trzysta koni, no to już powinno powyżej siedmiu siedzieć. Tak jak tutaj nawet w tej dziewięćsetce jest silnik siedem i siedem litra, no to też uważam, że tutaj mogłaby się siedzieć spokojnie ósemka. Coś z ósemką z przodu. Ale no jest jak jest. Po tam rozmowie z serwisantem powiedział, że będzie próbował yy, ugrać coś u producenta, bo no to jest trochę za wcześnie jak na taką awarię. I mówi, że może, małe są szanse, ale mówi, że może fabryka się do tego poczuje i tutaj yy, postara się jakoś zrekompensować to, co wątpię. Ale no na szczęście mamy dziewięćsetkę, e, która zastąpi bez problemu osiem dwa osiem, e, więc nie ma też takiego parcia, że cholera nie mamy czym robić e, i, i trzeba to robić na już. Możemy poczekać na rozwój sytuacji i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, bo tak naprawdę no osiemsetka będzie nam potrzebna teraz e, w okresie letnich żniw, więc no nie ma takiego pośpiechu. Sama robota to jest kwestia kilku dni. Gorzej yy, z częściami, bo tutaj niby jest problem, że trzeba trochę poczekać.
Same wyciągnięcie silnika, z tego co rozmawiałem, to jest dzień roboty dla dwóch e, mechaników, więc no tutaj trochę tej roboty będzie. E, no i będziemy czekać na rozwój sytuacji, tak? Zobaczymy. Na szczęście, tak jak mówię, jest ten drugi ciągnik w zapasie i myślę, że tak jak wcześniej mm, jakoś wydawało mi się, że może, lep-, może ten drugi duży ciągnik to nie jest jakiś dobry pomysł, że lepiej na przykład wymienić John Deere'a na coś nowszego i mieć takiego dwustukonnego ciągnika, drugi, taki dwustukonny ciągnik, ale jednak z przebiegu sytuacji, no i tak nawet po sytuacjach u innych rolników, jak czasami się słyszy, to jeżeli główny koń pociągowy nie ma zastępcy, no to czasami jest problem. Ja nie mówię, że musi być odpowiedni, e, odpowiednik takiego ciągnika, ale chociaż tam, żeby po prostu te najcięższe maszyny był w stanie jakimś tam e, pociągnąć.